Mam z tej strony dzisiaj sobie zagramy Brain Game. Jest to gra bardziej taka naukowa. To chyba tak jak z jeden do dziesięciu, że odpowiadasz dobrze i dostajesz <clears throat> mm, ten no, punkty. Chciałbym podziękować <clears throat> Roblox Gamer za, za suba, za lajka i za komentarz. Bardzo dziękuję. Um, więc przechodzimy do gry.
Steps up to the plate. It's the bottom of the ninth. Bases are loaded. The dancing hot dog readies the pitch. Can he be the hero and win his team?
Dajcie sub, dajcie suba i lajka,
Ow! Hey! Ow!
żeby seria się nadal utrzymywała.
Ow! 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 I just got hit by the pitch. Um, what happens now?
Hmm. No nie wiem. Nie wiem. Jak chcecie, żebym nadal to, nadal to robił, to dajcie łapkę w górę i suba, żeby ta seria się utrzymywała. Następny odcinek będzie, będą dorsy. Będą dorsy albo Minecraft, zrobię posta. I wtedy...
A new car!
Ym, wtedy zdecydujecie, co będzie następny Minecraft czy dorsy. Ym,
Congratulations! You're the winner of Shovelware's Brain Game!
więc no. Zrobię posta, w którym wy zdecydujecie. Tak, wy.
Shovelware's Brain Game will be right back after a two-minute break that we're hoping you'll stick around for to boost player retention and playtime metrics.
W co będziemy, w co będziemy grać następnym razem. Więc no. Banan.
Shovelware's Brain Game is brought to you by Smart Technologies. No, seriously, they make
Banan, gdzie ty idziesz? Biłem mu brawo za zrobienie tada! Publiczność, jesteście do kosza. Wy widzowie nie, ale ta publiczność... No teraz to jest tłum. Ciekawe dokąd? O, kurde. Myślałem, że przejdę. Sound Stage siedem.
A i to jest specjal za jednego suba, więc... Pierwszy specjal. Uj. O, ale już nie mogę. Ej, czek. Co ty tu? Nieważne. Hm. Czy da się to gdzieś zrobić? Co jest? Jak oni gadają? Mm. Chyba o to tu chodzi, jeszcze takie cięcie. Co jest? Co się tobie stało? Aha! O nie. Nie, nie. This is fun. Double cherry. O! Zobaczmy, jacy jesteśmy mądrzy.
Filmed on a soundstage at Shovelware Studios Hollywood and live in front of a studio audience, it's time for Shovelware's Brain Game!
Nakręcony na scenie dźwiękowej w Shovelware Studios Hollywood i na żywo przed publicznością w studio nadszedł czas na grę mózgową Shovelware.
Don't make it weird, it's the Dancing Banana!
Tańczący banan. Jej. Właśnie odebrałem telefon z siecią. Wygląda na to, że dostaliśmy odnowieni. Na to, że, że zostaliśmy odnowieni na... No tam. Hej, często tu przychodzisz, jaką kategorię zamawiasz? Hawajską, poproszę. Mm, oczy na nagrody.
Eyes on the prizes.
Co? Ale strzeliłem. The fun never ends. Czemu ty nie masz zębów, tańczący bananie? Słyszałeś o tym? Oznacza to, że nadszedł czas na potencjalną nagrodę bonusową. Fajnie.
A trip for you and your whole family to Gay Paris.
Co?
Pronounced Paris. Oh. That's right, a lovely trip to Paris, France. You'll be flown out and dropped off underground, left to wander the catacombs of Paris, which will offer you this chilling challenge to find a way out.
Hmm. Ale, ale, ale fajnie będziemy się bawić. Jak to wygramy.
<laughs>
Fajnie by ci było? Fajnie by ci było, bananku?
What chain of grocery stores could you win round-trip travel compensation to?
Mm. No nie wiem. Ryan, kurde, Malfa, nie wiem. Z Maltą mi się kojarzy.
You've just posted cringe.
<laughs> Właśnie zamieściłeś cringe. No nikt nie poprawnie. Witamy w grze. Gotowa, aby, aby wybrać kategorię? No oczywiście. Jesteś oświetlony.
It's lit, fam.
Jak to? Tak krótko.
To be or not to be?
Jak to się skończy, to kończę nagrywanie.
That is not the question.
Question.
The question is, who wrote the famous play Hamlet?
Question is... No nie wiem. William Shakespeare, kurde. No nie wiem. Jest! O, wyszedł, bo, bo został pięć punktów.
Car battery.
<laughs> Ale sztangę dostać. <laughs> Proszę, nie Stany. Ja mieszkam w... Czekaj, gdzie mieszkam? A, no tak, mieszkam w Niemczech.
Shovelware Studios.
Przecież ja mieszkam w Niemczech. No tak, zapomniałem. This categories. No czemu ja tego nie mogłem wygrać?
With one, two, three, four, five, six, seven, eight fantastic sides and one, two, three, four, five, six, seven, eight awesome angles, this octagonal eye-catching sign is perfect for sprucing up your neighborhood. Oh man, oh, that sounded bad. Um, if anyone asks, this isn't a real one we took from the nearest four-way intersection.
A ja wiem. Oni to ukradli z jakiejś drogi. I teraz, i teraz mm, nie ma stopu, tylko jest.
If you want to ride the paper airplane in Shrunken School Lobby, you need to buy the plane pass. How much does the plane pass cost?
No. Co? No co? trzysta? Papierowe samoloty są rzadkie?
That's just plain wrong.
Aha. O, dawać mi geografię. Serio.
Shovelware Studios.
Co? Shovel House.
If you've played a shovelware game, you should know this one. Press the blank to To double jump. Come on, let me hear ya.
Przycisk skoku dwa razy.
Sure, whatever.
Jej. Przecież to już... A jednak. Studia
Shovelware Studios. There's a very special guest somewhere backstage who's here at Shovelware's Brain Game on behalf of Smart Technologies. Who is it?
Już. Deska. No przecież już miałem, no to... Ja.
This ancient Moai head, straight from Easter Island, is an ancient statue. <laughs> My foot. You made it to the end of the round. There's no one else here, so the winner must be you. For another exciting episode of Shovelware's Brain Game, stay tuned.
Dobra, ja kończę. Do zobaczenia.
We'll be right back after these.